Szef eventowe i nie pisze na ten gil.
Dziadka pomijała. Gdy z kolei policjant dostaje się do archiwum i otwiera listę tegorocznych graczy, no to wyraźnie widać tam, że brakuje pierwszej strony z danymi.
Już by gotowy był. Wieczorem, wieczorem przed mym domem wystawię ekran i wyświetlę film, coś o mnie i o
Bezwartościowy. Porządek całego życia zniszczony przez zabawę moich siostrzeńców. Mam nadzieję, że to was czegoś nauczyło.
Ale te.
Nie, bo się chyba przeraził, wiesz czym? <laughs>